Dlaczego dekolt budzi taką ekscytację wśród mężczyzn? Czy to kwestia kultury, a może ewolucji, a może to i to? Zostańcie do końca, bo będzie nie tylko o ewolucji, ale także o modzie, kulturze i karmieniu piersią? Lecimy z tematem. Zacznijmy od teorii, która na pierwszy rzut oka jest dosyć dziwna, a mianowicie jest to teoria przodu dupy. Jej autorem jest Desmond Morris, zoolog i autor książki Naga Małpa. Co on konkretnie wymyślił? Ano wymyślił, że piersi to taka pupa, tylko że z przodu. W świecie zwierząt, na przykład u naczelnych, to pośladki samic są czymś, co przyciąga uwagę samców. Są wypukłe, bujne i często zmieniają wygląd, gdy samica jest płodna, na przykład stają się bardziej czerwone. Czyli znów ewolucyjna sygnalizacja pod tytułem hej, jestem gotowa do rozmnażania. A teraz przypomnijmy sobie, że ludzie w odróżnieniu od innych zwierząt zaczęli chodzić na dwóch nogach. No i bum, pupa przestała być tak widoczna jak u naszych zwierzęcych kuzynów. A jako że natura nie znosi próżni, to musiała zastąpić ją czymś z przodu. Według Morrisa piersi są krągłe tak samo jak pupa, aby podtrzymać tę funkcję wizualnego przyciągania uwagi. Oczywiście to jedna z wielu teorii, wszak dużo naukowców woli uznawać wersję, że piersi są atrakcyjne dla mężczyzn z bardziej podprogowego powodu. Mężczyźni bowiem kojarzą kobiecy biust z czymś bardzo podstawowym, z bliskością, czułością, karmieniem, czyli bezpieczeństwem. Jest to dla nich taki emocjonalny comfort zone. Dla człowieka już od najmłodszych lat piersi są źródłem ukojenia. Karmienie piersią jest przecież pierwszym doświadczeniem ciepła, kontaktu i spokoju. Więc gdzieś głęboko w samczym mózgu jest zakodowane, że dają one miłość, dają one ciepło i dają one bezpieczeństwo. A później, gdy mężczyźni widzą takie piersi, to aktywują te same ośrodki przyjemności i bezpieczeństwa. To też tłumaczy, dlaczego dla wielu facetów piersi są nie tylko obiektem seksualnym, ale także czymś, co niesie za sobą ukojenie. Mężczyźni przecież lubią przytulać się do kobiecej klatki piersiowej nie tylko ze względu na kontekst seksualny, ale także w celu relaksu i pozbycia się stresu. Dobra, ale wróćmy jeszcze na chwilę do biologii, bo oprócz teorii pupy z przodu, a także przycisku Comfort Zone, piersi pełnią także funkcję sygnału. W sumie dość jednoznacznego, że kobieta już jest dorosła i zdolna do rozmnażania. Mówiąc prościej, jest to naoczny dowód, że kobieta jest gotowa uprawiać seks, przynajmniej z fizjologicznego punktu widzenia. Nie chodzi tutaj tylko o to, że są ładne albo są miękkie, tylko chodzi o to, że są po prostu obecne. Przecież kobiece piersi nie rozwijają się nam przez całe życie, tylko dochodzi do rozwoju nagle w okresie dojrzewania. Dla męskiego mózgu jest to jasny, biologiczny sygnał, bardzo instynktowny, niezbyt romantyczny, ale skuteczny. W naturze podobne rzeczy mają miejsce praktycznie wszędzie, tak jak pióra u ptaków czy poroże u jeleni, tylko że u ludzi zatrzymuje to uwagę na dłużej.
Co ciekawe, ten sygnał działa nie tylko na mężczyzn. Badania udowadniają, że kobiety analizują piersi innych dziewczyn, czy to pod kątem ciekawości, rywalizacji, czy po prostu zdrowia. Więc biust to nie tylko magnes dla męskiego oka, ale także swoisty społeczny wskaźnik, na który patrzą wszyscy. Skoro już mówimy o tym, jak piersi potrafią przyciągnąć uwagę, to czas zajrzeć do środka i wejść na poziom neurobiologii. Okazuje się, że biust nie tylko coś symbolizuje, tylko on dosłownie uruchamia pewne obszary w mózgu. Badania pokazują, że stymulacja piersi, jak na przykład pocałunki, masaż czy dotyk, aktywuje te same obszary w mózgu, co stymulacja narządów płciowych. Dokładnie, zarówno biust, jak i strefy intymne mają wspólną mapę neurologiczną. Wszystko to obsługuje ten sam nerw, zwany nerwem piersiowym bocznym. To właśnie dlatego wiele kobiet odczuwa realną przyjemność z pieszczot biustu, a niekiedy może nawet dojść do orgazmu. Z perspektywy faceta, skoro podświadomość mówi, że to miejsce daje przyjemność obu stronom, to grzech byłoby nie skorzystać, więc przywiązanie jest jeszcze większe. Pomnożyć razy miliony lat ewolucji i mamy odpowiedź, dlaczego mężczyźni tak szaleją za kobiecym biustem. Partnerem dzisiejszego odcinka jest sklep Hobbywear, oferujący bluzy i koszulki dopasowane do Twojej pasji. Lubisz wyróżniać się z tłumu? Proszę bardzo. A może interesujesz się historią? Też jest coś dla Ciebie. I mamy także coś dla fanów P R L u, a także dla fanów motoryzacji. To, co wyróżnia te ciuchy, to oprócz świetnych projektów wysoka jakość. Koszulki i bluzy szyte są w Polsce, z polskiej dzianiny, więc będą służyć przez lata. Hobbywear. Ubierz się w swoją pasję. Link do sklepu w opisie, a my wracamy do tematu odcinka. Oprócz wszystkiego, co już omawialiśmy, piersi kobiece pełnią także funkcję wizualnej nagrody. A jest to coś, na punkcie czego mężczyźni mają zupełnego bzika. Z badań neuropsychologicznych jasno wynika, że mężczyźni są bardziej wrażliwi na bodźce wzrokowe niż kobiety. I nie chodzi tu o gust czy stereotypy, tylko tak zaprogramowane są nasze mózgi. Podczas gdy kobiety najczęściej angażują emocje, kontekst, wspomnienia, tak u mężczyzn najważniejsze jest to, co po prostu widzą. I teraz, co mamy w wizualnym centrum zainteresowania? No jasne, piersi. A co mają piersi? Krągłości, czyli coś, co mózg odbiera jako zdrowie i płodność. No i nie oszukujmy się, rzadko są na widoku, więc zyskują aurę czegoś ekscytującego i zakazanego. Nie bez powodu mówi się, że mężczyźni to wzrokowcy. Piersi przyciągają spojrzenie, wywołują reakcje, a także aktywują układ nagrody w mózgu. Dokładnie ten, który uaktywnia się podczas jedzenia ulubionego deseru. Właśnie dlatego piersi działają jak naturalny clickbait dla facetów. Na koniec jeszcze jedno, bo mimo tego, że mężczyźni faktycznie reagują na kobiece piersi, to nasza kultura dolała oliwy do ognia. W skrócie, biust jest wszędzie, w filmach, w teledyskach, w reklamach, na billboardach. Piersi stały się symbolem seksapilu i kobiecej mocy. To tak zwany efekt powtarzania. Im częściej widzimy coś, tym bardziej to lubimy.
Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie, a my widzimy się w następnym. Cześć!